Gołąb teraz, którego prezentuję, ma numer 4207 z 2024 roku. <clears throat> Samiczka mi się wydaje, że też to będzie. Niebieska. O, budowę to rewelacyjną naprawdę. Niedawno dopiero odsadzona. I pochodzenie. Ojciec 3519, czyli 23 roku gołąb przeznaczony do rozpłodu. I tu też jest tak jak poprzednio po samicy 4282, półsiostra Szelensa, superlotniczka. A tu ona była parowana no znowu na syna Wejrona, czyli w pokrewieństwie, i samica od Janusza Szalkowskiego, czyli w pokrewieństwie czyste Szelensy na górze od strony ojca, a matka 20436 i tu jest, gołębie są linia Olimpijczyka 2250, jest gołąb, znowu przewija się od Zbyszka Dyka, samicą Van Osch i babką jest tego gołębia 4227, czyli samica pełna siostra samca, który wydał Olimpika Mandę. No i tak jeszcze ciekawostka, matka tego gołębia 20436, więc można zobaczyć, jak te pokolenia, z pokolenia na pokolenie, jak te gołębie lecą. Jest matką gołębia 1080, który jest do tej pory lotowany, nawet tu w tym roku już fajnie siadł ten gołąb i on był pierwszy na oddział, 5, 7, 15, 27, 43, 78 gołąb z 20 roku. Także same sprawdzone gołębie, gołąb tak się prezentuje. Więc zapraszam.